Mhm. Spróbujemy ubić bossa tego z wczoraj. Zobaczymy, co się stanie, jak ciężko się z nim walczy, czy warto pofarmić może najpierw przed podejściem. Eee... Zobaczymy. Wstępnie bardzo mi się podoba. Ma przepis na siebie. Jedyne, do czego się mogę dowalić, no to ee, jak to się nazywa? Stylistyka trochę, ale tak minimalnie. To nie jest dowalenie się. Tylko w sumie jakby to było coś w stylu bardziej Soulsów, to bym bardziej zadowolony. Te mroczne, chore japońskie wizje. No to trzeba by Japończyka złapać w siatkę i przywieźć do Europy, tak? Czy do Ameryki. A to się jakoś nie udało z tego, co słyszałem. Mieszkałem na wyspach. No bo są mali i ciężko było złapać. Tam jest pytanie od kijowego grzecha, czy kupiłem, czy dostałem. Wyżydziłem. Tak? To nie jest tak, że dostałem, tylko musiałem się prosić, prosić, aż w końcu, aż w końcu wpadło. Mm, I tu jest bosiątko. A może przed nim, teraz tak, mamy tyle punktów, sto osiemdziesiąt. Poprzypomnijmy sobie strzelanko i zaraz do niego wrócimy. Co tam Wek mówi? Nie, początek gry jest koszmarny. Jest najgorszy drewno, badziewny początek gry, jaki widziałem. Czy nie jest, czy było coś gorszego? Pewnie było, ale to się źle ogólnie. Eee, no źle to było, było męczące.
That all you got?
Ładne, podoba mi się to przejście przez płotki. Bardzo słodkie. I że w world settingu mogę zmienić poziom trudności. Ta, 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 słyszałem o tym. Ale już zróbmy na normalu dzisiaj. Okej, więc ja ogólnie polazłem ostro w coś, co się nazywa staminą. Liczę, że to zaprocentuje. Jeszcze nie wiem w jaki sposób, ale...
I ile takim ranie nabiliśmy tego? trzysta dziewięćdziesiąt już. Czyli trochę i wejdzie. Teraz. Kto ty jesteś? To ty. Najgorsze, że da się zmienić... Myślę, teraz jaki jest problem, że nie da się zmienić e, ramienia, z, której patr-, z którego patrzymy. I teraz... E, że shiftem się zmienia? Okej, dziękuję Lenartowi. Dobra. Tam miałem problem, że nie wiedziałem jak ten shiftem bym nie wpadł, szczerze mówiąc. To co jak biegnę i ten... No w sumie okej, może nie jest taki głupi pomysł. E, jak sytuacja? No coś tam się roz... coś farmimy, coś farmimy. Chodźmy na bossa. Tylko dotkniemy kamyczka, żeby sobie odnowić e, wszystkie bariery i go zatłuczemy. Przypomniałem sobie, jak się strzela i zobaczmy. Czy da się tak wyłączyć? Zgadzam się z tym, co pisze Rafi Fafi, że teksty głównego bohatera wkurzają. Taki tryhard. O Jezu, nie chciałem, żebyś tego używał, ale myli mi się używanie przedmiotów jeden, dwa, cztery, bo osobne leczonko jest pod Q. Dobra, zobaczmy jak z bossem. Z bossem największym problemem było to, że miał przydupasów. Chyba że możemy ulepszyć broń jeszcze? Zobaczmy.
Co tam wkleja Drakus za Kingdom of Amalur? Czekaj, za dużo jest potworków? W sensie za dużo to jest dobrze czy źle? Mi się podoba, że takimi hordami nawalają. Mi się ogólnie tutaj dużo podoba w tej grze. Nas tak skleroza nie boli. Gdzie się wchodziło i schodziło? Do baby i murzyna. Chyba jednak tam i tu. Albo tędy? Okej, dobrze pamiętałem. Baba, nie pamiętam co robiła. Baba coś tam...
I'm not in the mood for chat.
Da, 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 jestem głupią postacią.
What now? Yeah? Better be worth my time.
Jest za siedemset złotych hot shot. To brzmi spoko.
We are done here? Ugh. I'm not in the mood for chat.
A ulepszysz mi coś?
Oh, traveler.
A nie jesteś murzynkiem.
Ah, let's see what I've got.
No z tego nawalamy i tej przyrosty są bardzo fajne. A. <laughs> To powinniśmy odczuć.
Take care, my friend.
I dajmy jej jeszcze umiejętność z tym ogniem.
Yeah? All right then.
Czy można babę zabić? Nie sprawdzałem, czy można do dzików strzelać. Teoretycznie nic nie powstrzymuje.
Yeah, good.
Tak?
Now go.
A jeszcze jest armor do ulepszenia, co? Czy tego nie przerabiałem ostatnio już? Jest moment. Okej.
Ugh. I'm not in the mood for chat.
Anything you need? Ah, let...
Zobaczyć twoje towary, a gość tak naprawdę... Weapons, może tak, interfejs.
Take care, my friend.
Czy to się zmienia wizualnie? No, nie zwróciłem uwagi.
Keep moving.
Że kup nowe bronie, nie po to się ulepszać. Czy to nie jest jak w Soulsach, tak? Że jak ulepszę tę nawet najgorszą bronią da się zabijać. Szkoda się ten. No ale to nie mówię, no... Ja tego nie wiedziałem. No, z tym się... Ulepszyłem armor, którego nie noszę? Tak? Jak teraz który ja armor ulepszyłem?
Okej. Pamiętaj, że tak, jeden, dwa, trzy nie zmienia się broń. Bo to jest odruch, a to nie jest prawda. Powinien... A tak, to jeszcze nie mamy tej pierwszej czytowizji. Okej, jest mgiełka do bossa. Nitek mówi, że nie widać lepszej ubranych, tak. Okej, ale to już...
That all you got?
Dobra, gdzie jest diabłunio? A, no ile będziesz... Jezu, on się pół godziny leczy. Kurde. Szkoda. I teraz tak, z tego co rozumiem, nie tracimy niczego, co zrobiliśmy, tak? Godność tracę. No to wiadomo, że jest wstyd, tak? Ale...
Here they come.
Nie boli go z takiej odległości.
Bleeding still. This ain't good.
A! Krwawionko. Szczerze nie wiem, gdzie wpadłem. Na krwawionko przecież mam bandażyk, nie?
That all you got? I'm in trouble.
A, miałem już zdrowia, nie? Szkoda. Aha, i pod F jest umiejętność. Tak, zapamiętam. Ja jeszcze się nie nauczyłem tego zupełnie. Ale spoko, podoba mi się poziom trudności. Tak? Czy amunicji nie zabraknie? Jak widać, nie. Nie jest tak źle z tą amunicją, jakby się mogło wydawać. Jak mi się podoba gierka? Pierwsza godzina jest koszmarna. To jest takie, Boże, gram, cieszę się, że nie musiałem zapłacić. Teraz jest spoko. Jezu.
This ain't good.
Jezu. Ktoś mnie już zblidował. Okay, leczonko numer dwa poszło.
I'm in trouble.
Aaaa! Jezu. Nie mam bandaży. Niestety. Tak. Miałem jednego bandaża, którego zużyłem i to wszystko. I się skończył. Czyli tak, odfarmiliśmy co mogliśmy, tak, bo poumierali jego ziomki coraz bardziej chyba, tak?
Damn it.
E, idź ty. Dobra, chyba się rozpaćkał. Jest to do trzech, czterech razy sztuka.
Whoa.
Ale spoko, znaczy to jest takie widać, że ten...
Still standing. Got all my parts?
Odfarmia się tutaj lokacja.
Call that a win.
Nie, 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 nie sprawdziłem, co gada w ogóle. Mój mózg już wykluczowuje gadki bohatera. Teraz tak, pasuje pozbierać graty po niej. Czyli tak naprawdę odfarmiliśmy najpierw arenkę i potem zajechaliśmy prezesa. No to, że w solosach ludziki nie gadały, to jest duży plus. Pewnie no, widzę, że po latach jednak gra, grania i robienia gier ludzie dochodzą do wniosku, że jak postać gada, tylko denerwuje. On zdechł gdzieś tu. Nie wiem, czy coś po nim zostaje? Bo tak widzę, że nic po nim zostało ciekawego. Nic nie dropił. Okej. No dobra, to idziemy do wyjścia. Aha, że do ekwipunku idzie item z bossa od razu, tak? I to jest jako właśnie trade? Jak to była, jaka to była legenda? Jak to tam mówił fajnie, że ten, że ładne gadki miały postacie w Mutant Year Zero i się zgadzam. Tylko tam mówię, to jest, to jest ważna rzecz, jak piszesz dialogi, żeby zatrudnić osobę, która jest, nie jest mentalnie dwunastolatkiem, tak? Czy dwunastolatką. Trzeba robić testy psychologiczne, jak się zatrudnia pracowników, a nie każdego game devowca na to stać. Eee, mapka. No i tylko tyle. Arenka i to i na pole. Czekaj, mam inventory materials, to co? Eee, mam jakiś nowy ten, tak? Shadewood, tak, okej, jest. Zebrane ze Shrouda. Może modyfikacje do broni. No okej, musimy iść do smutnej baby. Czy to nie jest Hubiątko w ogóle, gdzie byliśmy już? Tak, Hubiątko.
Ale to jest spoko, bo czuć ten postęp. Zainwestowałem w brońkę i bolało. Tak, w rogunia. Jak fabuła tłumaczy soulsowe odradzanie się. Równie dobrze to jest checkpoint po prostu. Bo um, nic nie tracimy. No okej, coś w sumie jest z odradzaniem. No.
Tomorrow, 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 creepy and steady pace till I run out of ammo. Bang, bang.
No i właśnie, znalazłem, boss ci dał. Dobra. Chodźmy do baby. Czy jest tu multik? Tak, jest dla trzech graczy co-op. Jakby ktoś chciał zagrać, no to chętnie mogę sprawdzić. Czyli znam kogoś. Zulter jakoś to zmulał ostro. Nie no, słodkie. Jakby trochę miał niższą cenę. Cześć, babo.
What now? Yeah? Better be worth my time.
Możemy zrobić Rattleweed, czyli co, grzechocące zioło? Nie wiem.
Yeah, good.
Nie, nie.
Now go. Keep moving.
Anything you need? What do you need?
Czego nam brakuje? Ironów. Hmm, będzie odfarmić. W sumie iron do wszystkiego potrzeby. Będziemy mieć irona, to zrobię super broń po prostu. Czekaj, R P S to znaczy? Kurczę, co znaczy R P S? Nie wiem. Rounds per second? Czyli wystrzały, tak?
Be safe out there.
No to bez sensu, że on strzela wolniej niż... To strzela wolniej niż rewolwer. Co ty zrobiłeś? Jezu, znowu wcisnąłem jedynkę i dwójkę. Tak, no. Dobra. I wychlał coś tam. No fajnie. Alkoholik. Tak, stworzyłem takiego właśnie, że wszystko wypiję. Czyli pofarmić. Fajna farma. Tu są obszary farmerskie? Bo ta farma z tymi małymi kulkami jest sympatyczna. Aha, w ogóle powinno chyba mieć być poziom.
Tak. Co robi Shadow Walker? Że sprawia awareness? To, to ma sens w tej grze? Że się skradamy? Chyba jak się zmele. Że można podejść i tłuc, a w mojej sytuacji nie bardzo. Wigor. A stamina na razie ładnie wchodzi.
Mmm. Mmm. Well, that's got a kick to it. Ah. Mmm. That's some savory stew right there. Come in, come in. <laughs> Old Matus home is yours. Mi casa e su casa, as my ma used to say. At least I think that's what it means. So, what brings you up here? Come to chat? Come to... Oh, you know, Brabus and his boys bring me food once in a peck. And this old helio, he, helio, hel, heliocopter makes a mighty good sniper's nest for any dead wood what come waltzing by. This is my lonely at times. But that makes the occasional visitor all the sweeter. <laughs> Listen to me talking your ear off already. I got a million stories. But I'm...
Jezu. Okej.
I cooked up some stew, if you're interested.
Czyli to jest okej. Odzyskiwanie rzeczy. Nic ciekawego. Żelazo ma, co prawda. Teraz ile mam pieniędzy? osiemset, czy tak można by wydać. Mhm. To jest coś lepszego z tego, co rozumiem. A to są moje. Jezu! Okej. Interfejs ja. Czyli sprzedałem mu za grosze, kupiłem drożej, nie? Dobra.
Farewell, friend. <laughs> Come round again. Ah, that's a good title of a book, Eat, Pray, Love. Well, I got the eat part. Come here, Stew. Ah, I'm gonna love eating you. I pray you like being eaten. <laughs> I was uh, enjoying that.
Aha.
Nie, miło, miło się walczy z nimi. Jest ładna dynamika, że pojawia się muzyka i tak dalej. To jest takie prymitywne, ale w tej grze to robi. Światunio jest ładny. Potwory są śmieszne. Trochę chciałem, żeby były bardziej... Wyglądają troszeczkę na... Wiesz, jakiś komiksiarz się wyżywał, żeby były oryginalne. A jednak wolałbym, żeby jakieś zwykłe diabły dały. Ale okej.